Nie mówimy więc o bólu dzieciństwa, o złości nauczycieli i nacisku rówieśników. Strzeżemy tajemnic dziadków, rodziców i rodzeństwa. Obciążone emocjami z naklejką tylko nikomu nie mów. Idziemy przez życie czujne i napięte. Dźwigając ten ciężar, zajadamy stres, uciekamy w używki, katorżnicze diety czy treningi. Kontrolujemy ciało, relacje i przyjemności. Bo wystarczająco skupione, nie chlapniemy tego, co zostało nam surowo zabronione. Zachowujemy wszystkie sekrety. Z nami są bezpieczne. Nie dzieje się to za darmo. Za ten rodzaj zduszenia płacimy najwyższe stawki. Oddajemy swoją wolność, beztroskę, radość i pasję. A te są przecież sekretami grzecznych dziewczynek.